Stajnia Janów Podlaski, gdzie konie arabskie pochodzące z tej stadniny trenuje Włodzimierz Broniszewski, jest prawdziwą rewelacją sezonu. Większość koni zwyciężyła przynajmniej w jednym wyścigu, a rekordziści jak Tik Tak czy Eolos mają na koncie po 3 wygrane gonitwy.
Pracę na wyścigach zacząłem w 1981 roku, pracując w szpitalu koni przez 14 lat. W tym czasie też przez 10 lat byłem sędzią starterem w tym okresie. Następnym etapem była aspirantura roczna, którą odbywałem w różnych stajniach, gdzie miałem okazję zapoznać się z treningiem, z metodami treningowymi prowadzonymi przez różnych trenerów, co mi bardzo dużo dało. No i jak trafiła się okazja, zwolniła się stajnia, objąłem stajnię Janów Podlaski. Do chwili obecnej stajnia wygrała 25 wyścigów, biegało 19 koni, gdy stajnia w sumie liczy 20 koni. Są to same konie arabskie ze stadniny koni Janów Podlaski. Trenerem zostanę wygrywając 50 gonitw, gdyż po prostu tak stanowią prawidła wyścigowe. Ze starszych koni zdecydowanie najlepszy jest Elektor. Również wysoko oceniam Tik-Taka, który jest koniem twardym i równo biegającym. Zresztą inne konie też bardzo dobrze się spisywały. Bardzo wysoko oceniam Eolosa, z tym, że jest to konik na krótkie dystanse, ale bardzo równo biegający. Młodych koni najlepszy jest w tej chwili Ekar, Sogierów, następnie Napar. Z kobyłek natomiast najlepsza jest Elpera. Druga w kolejności jest Orda, z tym, że jest to kobyła bardzo delikatna. Trzeba z nią bardzo ostrożnie maneżować. Ja raczej koniom daję sporo odpoczynku. Nie feruję jakiegoś bardzo mocnego treningu, gdyż to zresztą zależy od konia. Jeden koń potrzebuje więcej roboty, drugi mniej. I to polega w zasadzie rzeczą trenera jest wypośrodkować, jakiemu koniowi jaką robotę zaserwować.